Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Odcinek po dość długiej przerwie, słuchajcie, ale no nie wszystko da się ogarnąć i na nie wszystko starcza czasu. A, a ten rok był jakiś taki wyjątkowo zwariowany, na nie wszystko, że tak powiem, mogłem sobie pozwolić. Próbowałem kilkukrotnie dla Was coś ciekawego nagrać, fragmenty mam ponagrywane, a nigdy nie udało mi się skończyć i z tego wychodziło takie wielkie nic. I w sumie, e, że tak powiem, uznałem, że jak mam dawać byle co, to lepiej się powstrzymać. No i słuchajcie, jest już powiedzmy taka wczesna, można powiedzieć już jesień kalendarzowa praktycznie. Ale do czego zmierzam? Jak widzicie, poletko już praktycznie całkowicie opustoszało. Zebrane wszystkie z warzyw, które były. Teraz zostały jedynie selery, pory i troszeczkę kapusty tam na dalszym planie. No i teraz, że tak powiem, z racji tego, że mamy osiemnastego września, e, działka w tym roku była typowym warzywnikiem. Była typowym warzywnikiem i miała, że tak powiem, troszkę odpocząć od uprawy ziemniaków. E, uprawniana była w troszkę inny sposób niż zazwyczaj. Zaraz Wam powiem, o co chodzi, wytłumaczę. Mianowicie e, tutaj przez środek w okresie tych wielkich upałów i suszy jeździłem traktorem z beczką i za pomocą tej łyżki rozbryzgowej, którą mam, podlewałem sobie. I akurat po doregulowaniu zaworów bezpieczeństwa rozlewało mi na idealnie pełną szerokość działki, czyli praktycznie, znaczy zaoranego fragmentu, czyli praktycznie dwanaście metrów. Więc było to, że tak powiem, za jednym przejazdem do podlewania. No i tutaj akurat pod ciągnikiem, tak jak widzieliście przed sekundą, rosną moje selery. No i z racji tego, że jeszcze mogą sobie spokojnie rosnąć, tak jak kapusta, to będę musiał je dzisiaj ominąć. A co będę robił? Będę zajmował się uprawką pod zasianie poplonu. I w tym roku zdecydowałem się na żytko, ponieważ jeżeli ktoś z Was pamięta, w tamtym roku miałem facelię. I ta facelia miała, nie wiem, czy trudne, czy złe warunki do wschodów, ale generalnie gorzej wzeszła, że tak powiem, jako poplon niż w roku następnym i miałem problem z, można powiedzieć, z dzikusami takimi rosnącymi zarówno w czosnku, jak i w reszcie warzyw. Może Wam teraz wstawię, słuchajcie, jak wyglądał zbiór czosnku.
Więc tak, do zbioru czosnku używam takich oto wideł amerykańskich, wideł ogrodniczych, tych do przekopywania, one mają takie grube zęby. Idealnie się sprawdzają do a, wzruszenia ziemi pod czosneczek i można sobie w pojedynkę świetnie działać. Jak widzicie, czosnek ekologiczny, niepryskany, zarośnięty jak się tylko da i zdarzają się główeczki i ładne, i mniejsze, ale od razu mówię, że te mniejsze też się nie zmarnują, bo w pierwszej kolejności pójdą do, e, powiedzmy to na kiszenie ogóreczków, na przetwory, gdzieś tam do papryczki marynowanej, a na zimę zostaną, jak widzicie, te większe i w ten oto sposób działamy sobie po kolei każdy rządek, tak żeby nie pominąć, ponieważ na drugi rok możemy się zdziwić, że będziemy mieć samosiejki czosnku, jak widzicie, i większe, i mniejsze, i zdarzają się jeszcze większe, jak na przykład ten. Ten już jest całkowicie ładny, bym powiedział, że taka klasa sześć w plusie, prawie siedem centymetrów. Słuchajcie, pomóżcie mi, wrzucam was na stojak, zobaczcie, czy mi to dobrze idzie. Myślę, że całkiem w porządku. Całkiem w porządku. W zeszłym roku było podobnie, czyli mniej więcej trzeba liczyć na taki rozmiar. Taka pięćdziesiątka, sześćdziesiątka. Ja jestem zadowolony. Bo było takie pytanie w sekcji komentarzy pod filmem, że tylko jest sadzenie, a nikt nie pokaże zbioru. Słuchajcie, zbiory jakie były, takie były. Ja się nie spodziewałem nie wiadomo czego, bo jak wiecie, powtarzam to cały czas, że mam tą piątą klasę gleby, ale co roku, czyli szósty rok z rzędu już dostaję obornik. Muszę sobie po, po tej operacji dzisiejszej pobiorę sobie drobniutkie próbki ziemi, żeby sprawdzić sobie P H. Jak będzie trzeba, to może się tam jakiegoś wapna troszeczkę zapoda, żeby te P H było w okolicach sześć i pół. No i w przyszłym roku będę chciał trochę ziemniaka posadzić, ale ten warzywnik taki powiedzmy ogólno, ogólnogatunkowy bardzo mi przypadł do gustu. Jest to fajne, bo naprawdę, słuchajcie, w tym roku e, udało mi się e, mieć swoją fasolę, bób. E, miałem posadzone mieczyki, jak widzicie, selery, pory, kapusta jeszcze rośnie, e, ogórki, cukinia. No to naprawdę w tym roku był jeden z takich lepszych sezonów, jeżeli chodzi. A tu zostało jedno z ostatnich warzyw, które jeszcze się broni.
osiemnastego września, jeszcze są cukinie, naprawdę ładnie obrodziła. Ale teraz już bez zbędnego przedłużania. Chodźcie, pomożecie mi. Zrobimy kultywatorem. Jak widzicie, tam bardzo mocno zarosło, bo tam był czosnek i cebula i bób. Także już dosyć dawno zeszły z poletka i trochę sobie to zarosło. Przejedziemy dwa razy, będzie dobrze. Chodźcie, jedziemy. Tu od granicy wyciąga się dużo perzu, ale to jest jeden właśnie z plusów kultywatora, że wyciąga perz. On się tak trochę garnie, ale da się, że tak powiem, to przeżyć. Dajcie znać, jak wam, że tak powiem, się udał ten sezon upraw. Udał, bądź też co się, że tak powiem, nie udało, bo u mnie na przykład nie dopilnowałem sobie pomidorów, miałem piękną limę. Piękną limę miałem i praktycznie musiałem skasować. O, bez mała podejrzewam czterdzieści pięćdziesiąt kilogramów poszło do zutylizowania, no bo nic się nie dało z tym zrobić. Wróciłem z urlopu i krzaki już były całe zaatakowane zarazą i po prostu no nic się nie da zrobić, bo to już jest do wyrzucenia. Krzak, żeby się nie roznosiło dalej. I tak to po tym kultywatorze będę jeszcze musiał, że tak powiem, zrobić chyba bronkami. Jeżdżę dwa razy, jeden raz w jedną stronę, drugi raz w drugą stronę. Ma to na celu wzruszenie tych chwastów i przede wszystkim delikatne spulchnienie. Dobra.
Pracuję na jedynce, można powiedzieć szosowej. Wał strunowy podniesiony. Tutaj trochę jak łąka wygląda. Z obornika tego bydlęcego nasiało się bardzo dużo koniczyny. Mam nadzieję, że to po przeoraniu ta koniczyna, że tak powiem, się rozłoży. Teraz z tej strony biorę, powiedzmy, tą ścieżkę, po której jeździłem traktorem z beczką. Już trochę czuję. A tak wygląda to w chwili obecnej. Nie za fajnie, przyznam szczerze, ale cel jest w miarę osiągnięty, czyli wzruszenie tego wszystkiego, tej psianki żółtej, koniczyny, wszystkiego, co powiedzmy jest niechciane. Zostanie sobie to powiedzmy na jeden dwa dni, tak żeby troszeczkę przeschło wierzchem. No i w następnym filmie będę rozsiewał wspomniane wcześniej żytko. No i sobie to zabronujemy.
Myślę, że na tym odcinku, w tym odcinku to już wszystko. No i zapraszam do pozostałych filmów na kanale.